Jak mieć czas i jak mieć pieniądze. Ekstremalne wyniki wymagają ekstremalnych posunięć, dlatego w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak przenieść swój poziom produktywności i wydajności na kolejny poziom. Widzisz, my wszyscy mamy takie poczucie, że to jakieś duże rzeczy kradną nasz czas. Przykładowo, nie wiem, są to media społecznościowe albo telewizor, a de facto to, co kradnie rzeczywiście nasz czas, to są drobne rzeczy, na które nie zwracamy uwagi. Tak samo jest na przykład z naszym budżetem oso- osobistym, tak? Widzisz, to nie jest tak, że największa część naszego kapitału ucieka, nie wiem, na zakup drogich rzeczy typu telewizor, ponieważ kiedy masz kupić coś drogiego, przemyślisz to sobie i zastanawiasz się, czy cię rzeczywiście na to stać. Przynajmniej większość osób w Polsce tak robi. Ale jeżeli idziesz do sklepu i kupujesz, nie wiem, kawę na wynos, to o tym nie myślisz, ponieważ jest to mały wydatek, a takie małe, skumulowane wydatki powodują, że de facto twoja wypłata się rozpływa. I tak samo jest z twoim czasem. I czas jest znacznie ważniejszym aktywem niż pieniądze. Widzisz, większość ludzi bardziej chroni graty w swoim garażu niż własny czas. Tymczasem czas to jest to, co powoduje, że możemy stać się bogaci, pod warunkiem, że będziemy go efektywnie wykorzystywali. I dzisiaj pokażę Ci, jak drobne takie zmiany w życiu mogą mieć ogromny wpływ na Twoją produktywność, efektywność i wydajność w pracy, a przy okazji spowodować, że będziesz zarabiał znacznie więcej. Pierwsza rzecz, która kradnie nasz czas, to jest oczywiście jedzenie. Założę się, że większość z Was nie monitoruje czasu, ile poświęca na jedzenie. I nie mówię o samym jedzeniu, ale o całym posiłku. Czyli po pierwsze musimy podjąć decyzję i co będziemy jedli, czyli musimy sprawdzić lodówkę, jakąś tam szafkę. Po drugie musimy ten posiłek przygotować, musimy go zjeść, a potem musimy wrzucić te brudne gary albo do zmywarki, albo je umyć, tak? Więc to wszystko kradnie nasz czas. Co gorsze, niektórzy robią tak, że patrzą, otwierają, mają na coś ochotę, nie ma tego i idą do sklepu, żeby to kupić, przyjeżdżają i zobacz, ile to jest straconego czasu. I oczywiście najlepszym rozwiązaniem by było posiadać kucharza, ale jeżeli nie masz takiego kucharza, to dobrym pomysłem jest przede wszystkim przygotowanie tych posiłków wcześniej. Ja wiem, że niektórzy się będą burzyli, że to nie jest takie smaczne i tak dalej, tak? No oczywiście w drodze do sukcesu, tak, zawsze trzeba czegoś, z czegoś zrezygnować. Więc polecam Ci, no, to jedzenie na przykład przygotować wcześniej. Oczywiście one odgrzewane już nie będzie takie dobre. Będziesz musiał, nie wrzucić go do mikrofalówki i odgrzać powiedzmy te dwie minuty. Ono już nie będzie takie dobre, ale oszczędzi Ci mnóstwo czasu. Więc albo na przykład masz kucharza i wtedy masz super ekstra perfekcyjne jedzenie, on jedzie do sklepu, kupuje rzeczy, on ci gotuje, daje ci to pod nos, albo po prostu robisz to wcześniej. I jakie są plusy tego, że zrobisz sobie jedzenie wcześniej? Przede wszystkim jesteś w stanie policzyć ilość kalorii, czyli nie będziesz po prostu tył, ilość makroskładników, czyli będziesz wiedział, ile masz węglowodanów, tłuszczy i białka. No i przede wszystkim jesteś w stanie w odpowiedni sposób tak ustawić posiłki, aby nie mieć na przykład skoków cukru.
Więc powiedzmy, jeżeli nie jesteś osobą, która trenuje na siłowni, to staraj się unikać z samego rana dużej ilości węglowodanów. Ponieważ jeżeli zjesz węglowodany, to automatycznie będziesz miał skok tych węglowodanów, e, skok tego cukru we krwi, a potem będziesz czuł się senny. To dlatego na przykład dzieci jedzą na śniadanie chleb albo płatki i jeszcze takie płatki z dużą ilością cukru, a potem czują się senne na pierwszych godzinach w szkole. Więc staraj się po prostu tutaj w jakiś sposób zbalansować tą swoją dietę. Dużą ilość węglowodanów możesz sobie ustawić przed snem. Spowoduje to to, że będziesz po prostu bardziej senny i będziesz miał lepszy sen. Więc e, to jest coś, co naprawdę bardzo mocno Ci pomaga. Druga rzecz to jest e, ograniczenie ilości aplikacji na telefonie. Ja widzę, ile osób ma różne aplikacje. W ogóle wszystkie sklepy zachęcają nas do tego, żeby, nie wiem, mieć aplikację do Żabki, żeby mieć aplikację do jakiegoś Biedronki, Carrefoura i tak dalej. I ludzie mają tysiące aplikacji w swoim telefonie. Nie dość, że to w ogóle muli ten telefon i spowoduje, że ten telefon staje się mniej wydajny i, i, i wolniejszy, zapycha ci to pamięć, to tak naprawdę im masz więcej aplikacji, tym masz większą pokusę, żeby z jakiejś aplikacji skorzystać. Czyli na przykład jeżeli masz aplikację typu Instagram czy Facebooka, to zobacz sobie, ile takich mikroprzerw jesteś w stanie sobie zrobić w ciągu dnia, żeby po prostu skorzystać z tych wszystkich aplikacji, tak? I tracisz na to mnóstwo czasu. Następna rzecz to nie zabieraj telefonu do ubikacji, ani nie korzystaj z telefonu podczas jedzenia. I <laughs> wiesz, dużo ludzi, z tego co po prostu wiem, zabiera telefon do ubikacji, bo idą się załatwić, zabierają, nie dość, że to jest mega niehigieniczne, to generalnie w tym momencie spędzasz więcej czasu, ponieważ zamiast się załatwiać, to siedzisz sobie i przeglądasz sobie Facebooka, tak? I to powoduje, że więcej czasu spędzasz w tej ubikacji, więcej niż musisz. Co samo jest niehigieniczne, jest niezdrowe generalnie. Tak samo ludzie na przykład robią w czasie śniadania. Jedzą sobie śniadanie i na przykład przeglądają sobie telefon. Po pierwsze, to są to bardzo złe nawyki żywieniowe. Po drugie, więcej czasu spędzasz po prostu na takim śniadaniu, ale są to bardzo złe nawyki z tego względu, że zamiast skupiać się na jedzeniu, zamiast skupiać się na tym, co jesz, to tak naprawdę robisz dwie rzeczy naraz. I no nie jest to zdrowe i tak naprawdę to są bardzo złe nawyki żywieniowe. Następna rzecz to jest taka, żeby usunąć swoich znajomych z Facebooka albo mieć inne konto na Facebooku drugie. Ja wiem, że Facebook nie pozwala mieć dwóch kont na Facebooku w teorii, ale można to zrobić i nie musisz zawsze słuchać tego, co ci mówi Facebook. I teraz tak, o co chodzi? Jeżeli masz konto na Facebooku i na tym koncie jest mnóstwo znajomych, to automatycznie pojawia ci się mnóstwo rzeczy. I kiedy otwierasz takiego Facebooka, to cały czas masz coś nowego, więc automatycznie rośnie pokusa, żeby to przeglądać. I teraz rzecz, którą ja zrobiłem, ja na przykład miałem konto prywatne na Facebooku i na tym koncie miałem trzy czy cztery tysiące znajomych. Więc użyłem aplikacji, takiej wtyczki do Chroma, która usunęła mi tych znajomych i teraz chyba zostało mi dwieście, tak? Ale dalej będę to ciął.
Dalej będę usuwał tych znajomych, żeby mieć tylko te osoby, które są mi rzeczywiście najbliższe i z którymi mam kontakt albo których potrzebuję biznesowo. I teraz to, co ja w ogóle robię ze swoim telefonem, to nie mam konta zainstalowanego na telefonie, którego używam na przykład normalnie do tego, żeby kontaktować się ze znajomymi, czy tam wejść na jakąś grupę, ponieważ mam drugie konto, do którego są podpięte, do którego jest podpięty menadżer firmy i konto reklamowe. Więc jeżeli ja muszę już wejść na jakieś konto reklamowe z telefonu, to tak naprawdę jest to konto, na którym nie ma żadnych znajomych. I to powoduje, że nie mam takich pokus, żeby coś przeglądać i się rozpraszać. Na tym koncie też nie ma żadnych polubionych stron, nie ma też polubionych grup i tak dalej, więc to konto jest puste de facto. I to jest naprawdę mega, mega fajna sprawa, którą możesz wykonać. Następna rzecz to jest taka, żeby unikać sobie takich drobnych rzeczy w postaci tego, co ja dzisiaj będę robił, nie? Czyli ludzie siadają do roboty i zastanawiają się, kurde, co ja dzisiaj będę robił? Może zacznę od maili, albo wejdę sobie na chwilę na Facebooka. E, nigdy do takiej sytuacji nie, nie dopuszczaj. Planuj swój dzień, nie dopuszczaj do sytuacji, w której się zastanawiasz, co musisz zrobić, ponieważ to też jest mega nieefektywne. To są te drobne rzeczy, które powodują, że ta efektywność spada. I to, co ja Ci polecam zrobić, to albo w niedzielę sobie wstań, tak? Ja na przykład wstaję sobie tam w niedzielę rano szybciej niż wszyscy, więc sobie planuję swój cały tydzień, a jeżeli nie zdążę w niedzielę, to robię to w poniedziałek rano jako pierwszą priorytetową rzecz. Chodzi o to, że oczywiście musisz stracić czas na planowanie, ale potem odzyskasz znacznie więcej czasu w ciągu tygodnia, więc bierzesz sobie Google Kalendar albo kalendarz wbudowany w komputer i planujesz sobie, co będziesz robił konkretnie od której do której godziny w ciągu całego tygodnia. W ten sposób będziesz miał zaplanowane i jak przyjdziesz już do pracy, na przykład w poniedziałek rano, to już będziesz wiedział, co robić, tak? I te rzeczy najważniejsze staraj się przerzucić na początek dnia, kiedy masz najwięcej energii. Kolejna rzecz to jest przede wszystkim tworzenie rutyn, procedur, jakichś zasad. I teraz tak, kiedy ja mówię o tym, że warto mieć właśnie poranną rutynę, że warto mieć ustalony harmonogram dnia, że warto mieć procedury w firmie, procesy jakieś opisane, tak, w jaki sposób daną rzecz będziemy robić, to ludzie mówią, hej, ale ja nie chcę takiego życia, to jest takie życie jak cyborg, tak? A prawda jest taka, że takie życie daje ci znacznie więcej wolności, ponieważ mniej decyzji podejmujesz, ponieważ wiesz, co masz robić, ponieważ pewne rzeczy są powtarzalne i to ostatecznie powoduje, że masz więcej czasu, a tym samym masz więcej, więcej możliwości. Ponadto, że ja mam więcej czasu w firmie, mogę go lepiej produktywnie wykorzystać, żeby zarobić więcej i automatycznie też to potem przekłada się na moje życie osobiste, więc też mam więcej czasu dla siebie, dla rodziny, na jakieś hobby, pasje i tak dalej. Więc yy, chodzi o to, żeby za-, za-, zauważyć tak naprawdę, gdzie tracisz czas, gdzie te drobne rzeczy kradną twój czas, a następnie je wyeliminować. Postaraj się, żeby wszystko, całe środowisko wspierało cię, a nie przeszkadzało ci. I tak jak mówię, te drobne rzeczy są bardzo i to bardzo niebezpieczne. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę Cię o subskrypcję, łapkę w górę, napisz mi w komentarzu, o czym mam nagrać kolejne odcinki i zobacz poprzednią serię Mój Mentor oraz Wakacyjny Challenge. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.